Siema, widzę, ja jestem Lipuwa, w tym odcinku powiem wam, jak zrobić weryfikację na twój serwer Discord. Także przechodzimy. Włączę sobie OBS-a tylko. Musimy dodać sobie bota, jakim jest Bot. Dodaj do serwera. Poradnik. Autoryzuj. Jestem człowiekiem. Przejdź do serwera poradnik. I tak, potrzebujemy jakiejś roli mieć. Czyli chodzicie tak, rolę. Może jednak nie KimeMC. Tylko poradnik, role, tworzenie ról. Robimy rangę gracz. Czekajcie. W sumie dobra, nie będzie z emotkami. Wy możecie sobie dodawać z emotkami rangi. Nie wiem, nie gracz. Dajemy widz. Na przykład widz. Na przykład robimy serwer pod community. To jest widz. I tworzymy jeszcze rangę bot. Oczywiście ranga bot musi być nad widzem, aby można było nadać rangę, bo gdy jest bot niżej, to po prostu nie zadziała wam to. Dajemy mu bota. I tak, stworzymy sobie kanał komendy. I tak, witamy na komendy. Wpisujemy sobie plus, plus ever set up albo ukośnik action role setup. To już jak od was zależy, mi tak jest ładniej. Ogólny. Weryfikacja, myślnik poradnik. Wy nie musicie pisać weryfikacja, myślnik poradnik, jak chcecie. Piszcie sobie no, znaczy jak chcecie oczywiście. White, check, tak, małpa gra, małpa widz, bez ukośnika, down, down. No i tak, nie mam, klikam, daje mi. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja byłem Lipuwa, cześć i pa pa!